Haller nie był tylko dowódcą na polu walki, był także liderem, który potrafił zbudować silną, zgraną armię o wyjątkowej dyscyplinie i morale. Pod jego dowództwem Błękitna Armia stała się formacją dobrze wyszkoloną i zorganizowaną, gotową do stawienia czoła najtrudniejszym wyzwaniom. Jego zdolności strategiczne i umiejętność zarządzania ludźmi przełożyły się na szereg sukcesów militarnych. Błękitna Armia, której dowodził, odegrała kluczową rolę w walkach na froncie zachodnim, a następnie podczas powrotu do Polski wzmocniła siły odradzającego się państwa. Dzięki jej obecności polskie wojsko zyskało nie tylko doświadczenie bojowe, ale także nowoczesne uzbrojenie i wysoki poziom gotowości. Generał Haller potrafił połączyć skuteczną strategię z motywacją swoich żołnierzy, co czyniło jego armię jedną z najważniejszych sił w walce o niepodległość. Jego dowództwo to przykład, jak determinacja, profesjonalizm i konsekwencja przekładają się na realne zwycięstwa na polu bitwy i w umacnianiu suwerenności kraju.